Bądź mną. Level 16. Typowy piwniczak. Miej ojca, który kiedyś był imprezową hulajduszą, a teraz jest sztywniejszy niż pal Azji. Pakuj się na weekend za miastem. Prognoza pogody przewiduje na jutro potężną burzę. Ojciec wchodzi do mojego pokoju i trzyma dwie parasolki. Pierwsza jest zwykłą czarną z błękitnymi elementami parasolką, druga jest w kolorach tęczy i ma różowy napis LGBT. Mój Boże, ojciec myśli, że jestem gejem. Którą chcesz, Anon? Niezła próba, tato JPG. Biorę czarną z błękitnymi elementami, ojciec zostaje z tęczową. Ojciec nagle zaczyna mocno płakać. Chyba mu ulżyło, że nie wybrałem tej części napędowej od rowerowskiej. Ojciec mówi, że czuje wstyd. Przyznaje mi się, że jest gejem i całe życie żyłem w kłamstwie. Kilkanaście lat później. Mieszkam w Szwecji, mam dobrą pracę. Jestem już po ślubie, wyszedłem z przegrywu. Rodzice się dawno rozwiedli. Ojciec mieszka teraz ze swoim chłopakiem Marcinem. Jadę do nich w odwiedziny. Nad ich domem przechodzi ulewa. Widzę, jak Marcin przebiega przez ogródek szybko do domu. Trzyma tęczową parasolkę ojca. Zostaję na obiedzie. Ojciec wygląda na szczęśliwego jak nigdy. Zbieram się do wyjścia. Ojciec dostrzega na przedpokoju suszącą się tęczową parasolkę. Wiesz, Anon, nigdy by do tego nie doszło, gdybyś wybrał wtedy tęczową parasolkę. To uczucie, kiedy wybrałeś czarną parasolkę z błękitnymi elementami tylko dlatego, że miała pasek na nadgarstek.